Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj lampkę BANTRY firmy eglo. eglo. E, opakowanie tej lampki wygląda mniej więcej tak. Tutaj mamy szczegółowe dane na temat tej lampki. Symbol tej lampy, pod którym znaleźć się można u nas na stronie, to dziewięćdziesiąt jeden sto dziewięćdziesiąt pięć lub ewentualnie proszę kliknąć w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają. Ja już pokazuję, jak ta lampka wygląda na żywo. Tak, co mamy w pudełku? W pudełku mamy tak, instrukcję montażu oraz warunki gwarancyjne. Tutaj mamy żaróweczkę. Jest oczywiście w zestawie. Wkładamy to. Tutaj mamy kluczyk montażowy, jak widać. Wkładamy na bok. Tu jest jakieś wypełnienie. Oczywiście sama lampka. Pudełko jest już puste. Sama lampka wygląda mniej więcej tak. Jest to taka stal szczotkowana, taka grubo, grubo, że tak powiem, <laughs> rysy są po prostu głębokie. Nie jest to taka zwykła matowa stal, jest to właśnie taka szczotkowana, głębokie rysy. Postaram się to pokazać. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać na, na ekranie Państwa monitorów, ale jak widać nie jest to gładka powierzchnia, nawet jak jadę, to słychać, że jest to szorstka powierzchnia. Tak wygląda w środku. W środku jest biała, wiadomo, żeby odbijała światło ładnie. I tutaj na górze mamy jeszcze taką listwę montażową, którą oczywiście można wyjąć. Tę całą ramkę można sobie tutaj przystosować do odpowiedniej wysokości. Dodatkowo no kabelki i kostka do podłączenia. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, na których można zobaczyć inne lampki, nie tylko firmy eglo, i zdecydować przed zakupem, czy na pewno taka lampka Państwa interesuje. Serdecznie pozdrawiam.